Witam Was ponownie. Dostałem ostatnio zapytanie odnośnie ustawienia P I D-u w menu, w menu serwis. Jak to wyglądają moje ustawienia. Więc dzisiaj chciałbym Wam to pokazać. Może się to przyda. Więc wchodzimy w menu. Menu serwis. Nie wiem jak u Was, ale myślę, że to jest pin raczej standardowy do tych kotłów. To pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa. Myślę, że będzie dobrze widać. Więc będę Wam tu pokazywał po kolei, jak to, jak to wygląda. Czyli zaczynamy od parametrów rozpalania. Maksymalna praca rozpalania, tak jak widać, dwie sekundy. Minimalna przerwa czterdzieści sekund. Maksymalna przerwa dwieście sekund. Wentylator na minimum dwanaście sekund. Max wentylatora dwadzieścia dwa. Minimalne obroty pięćset. Maksymalne obroty tysiąc sto. Dobra, idziemy teraz dalej. Parametry mocy. Minimalna praca sekunda. Maksymalna cztery sekundy. Minimalna przerwa czterdzieści sekund. Maksymalna dziewięćdziesiąt. Wentylator roboczy piętnaście. Wentylator roboczy maksymalny trzydzieści jeden. Minimalne obroty dziewięćset pięćdziesiąt. Maksymalny tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Korekta podawania minus dziesięć procent. I idziemy dalej. Temperatura spalin dwieście sześćdziesiąt stopni maksymalna. Przy rozpalaniu sto trzynaście maksymalna. Próg rozpalania sześćdziesiąt stopni. Czas rozpalania trzydzieści sekund. Czas alarmu rozpalania też trzydzieści minut. Próg wygaszania trzydzieści siedem stopni.
Czas wygaszania trzysta sekund. Temperatura alarmu podajnika sześćdziesiąt pięć stopni. Podawanie alarmu podajnika piętnaście minut. Temperatura priorytetu sześćdziesiąt dwa stopnie. Alarmowe załączanie pomp osiemdziesiąt stopni. Temperatura alarmu kotła osiemdziesiąt pięć stopni. Pompa ciepłej wody użytkowej lato jest tu załączone. Halotron nadmuchu załączony. Kontrolka zasobnika załączona. Temperatura dezynfekcji siedemdziesiąt stopni. Czas dezy-, dezynfekcji dziesięć minut. Maksymalny czas dogrzania dezynfekcji sześćdziesiąt minut. Zabezpieczenie podajnika. Halotron podajnika załączony. Impulsy rozruchu sto. Impulsy blokady podajnika trzy tysiące. Czas powrotu pierwszego podajnika osiem sekund. Czas powrotu drugiego szesnaście. Trzeciego trzydzieści dwa. To mamy na tyle. Impulsy wzrostu temperatury MOSFETA zero. I to by było na tyle. Więc dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że w czym Wam to pomoże.